Hej, hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w piątym odcinku z serii Top pięć Kontraktów Tygodnia. W tym tygodniu trochę się powtarzam, ale było całkiem dobrze. Pojawiły się kontrakty z nowej operacji, Rewolwer oraz niespodzianka. Oczywiście nie będę wam spoilerować, ale naprawdę było mocarnie. Gorąco was zapraszam do oglądania. Jeśli standardowo, jeśli wam się spodobał, zostawcie lajka, zasubskrybujcie, czekajcie na więcej. Czołem!
Wysyłamy kontrakt. Miejmy nadzieję, że Poseidon nam się trafi. dziesięć procent szans. To graniczy z cudem, ale jednak małe szanse mamy. Mamy małe szanse. Czy nam to wypadnie, czy jednak nie? M cztery A cztery Poseidon. Gówno!
Nie pomoże.
No. Nie, jeszcze nie, tato. Nada mi wlazł do pokoju, żeby odkurzać. Dobra. Please, Gaben.
A teraz taka muzyczka.
Nie przedłużam. Jedziemy z kontraktem.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. A język się uda.
Jest! Słońce w znaku lwa! Jest! Fabrycznie nowa!
O Boże, ja dzwonię do Pawła.
Fabrycznie nowa! Dziękuję za odcinek. Siemano.
Zamazujemy to. Oczywiście tak każdy youtuber robi, dlatego ja też tak muszę robić. Ale ja się boję. Błagam. Błagam. Rewolwer. Mamy to! Rewolwer Gradient StatTrak. dwadzieścia pięć procent szansy na niego było. I teraz oby to był lekko używany. On jest taki trochę, tutaj jest podrapany, tu trochę też, ale lekko używany!